Cześć i witajcie w poradniku, jak przyspieszyć swój laptop lub komputer. Dobrze, e, więc zaczynajmy. Przechodzimy na pulpit. W tym miejscu wpisujecie ustawienia. Wchodzicie w ustawienia. Wchodzicie w personalizację. Kolory. I tutaj macie taką zakładkę. W tym oto miejscu tutaj macie taką opcję efekt przeźroczystości. To jest taki efekt właśnie przeźroczystości na pasku zadań. E, on, on właśnie powoduje, że jeżeli macie bardzo wolne komputery albo laptopy, to przez to bardzo wolno działają. Ja sobie ten efekt już wcześniej wyłączyłem. Więc najlepiej sobie go wyłączyć, jeżeli macie wolny komputer. Wyłączamy ustawienia. Drugą rzecz możeliście słyszeć na jakichś shortsach na YouTubie albo poradnikach różnych, tak jak ja go nagrywam. E, więc e, druga rzecz to e, klikacie skrót klawiszowy kontro, kontro, znaczy Windows i R i wyświetli Wam się uruchamianie. I tutaj wpisujecie procent temp procent i klikacie OK. W tym momencie Wam się wyświetli e, taki folder, że tak powiem, i tutaj Wy będziecie mieli różne pliki i tak dalej. Najlepiej jest je usunąć. To są pliki tymczasowe. E, one tylko właśnie pamięć biorą i zamulają, więc najlepiej jest je usunąć. Wtedy, jak już wyczyścicie to wszystko, to musicie też kosz opróżnić, bo wtedy te pliki są dalej na, w waszej pamięci, dokładnie w koszu. Więc klikacie tutaj i opróżni kosz potem.
Dobrze, trzecia rzecz ym, to uruchamianie w tle. Klikacie prawym przyciskiem myszy na ten znaczek Windows i klikacie Menadżer zadań. Klikacie uruchamianie i tutaj macie różne aplikacje. Jak na przykład, dajmy, że ja mam je włączone. Wy niektóre będziecie mieli włączone i wyłączone. To, to są aplikacje, które się uruchamiają w tle, jeżeli włącza, włączacie komputer. Najlepiej jest je wszystkie wyłączyć. O tak jak ja to robię. Na przykład antywirusy różne, jeżeli Wam się tu wyświetlają, to możecie sobie je włączyć, bo one będą chronić Wasz komputer przed wirusami, jeżeli będą na pulpicie. To niektóre możecie zostawić, na przykład antywirusy, tak jak już mówiłem. Dobrze, i to już tyle w moim odcinku. Jeżeli Wam się to przydało wszystko i podobało, to możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję. Trzymaj się, trzymajcie się, cześć.